Jesteśmy świadkami akcji przerzucania z Niemiec do Polski przez Niemców e, nielegalnych imigrantów zaproszonych do Niemiec przez niemieckie władze. Możemy się zastanawiać, e, czy chodzi w tej akcji tylko o to, żeby e, Niemcy mogli pozbyć się swojego problemu, bo oczywiście ci przerzucani ludzie to nie są ludzie, którzy mogą tam pracować, płacić podatki. To są ludzie, którzy mogą co najwyżej pasożytować na systemie socjalnym i być odpowiedzialnym za wzrost przestępczości, bo po prostu nie mają potrzebnych umiejętności, umiejętności potrzebnych na Zachodzie. I możemy się zastanawiać, czy tylko Platformie Obywatelskiej, która jest lojalna wobec Niemców, zależy na tym, żeby ulżyć Niemcom w ich problemie. Ja obawiam się, że może chodzić o coś zupełnie innego. Może chodzić o to, że w, do Polski przerzucani są młodzi ludzie z Czarnej Afryki, ludzie, którzy prawdopodobnie bardzo często są islamistami, którzy mają doświadczenie w wojnach plemiennych i którzy nie zawahają się dla własnej korzyści zrobić bardzo dużo złych rzeczy. I może chodzi o to, żeby władza, która zdaje sobie sprawę z tego, że nie ma poparcia społecznego i w demokratycznych wyborach będzie przegrywać, choć e, będzie bredzić, że, że są sfałszowane wybory. Nie, wybory nie są sfałszowane, po prostu Platforma Obywatelska nie ma poparcia społecznego. Może zależy jej na tym, żeby móc e, z tych ludzi, z tych młodych mężczyzn z doświadczeniem militarnym, którzy nie mają żadnych oporów przed e, zabijaniem, e, bo przeszli przez piekło wojen plemiennych w Afryce. Może im chodzi o to, żeby stworzyć tutaj jakieś oddziały, które będą pacyfikować niepokoje społeczne, niezadowolenie Polaków. Bo wiadomo, że e, trudniej będzie jakiemuś tam e, Kamilowi, Darkowi, którzy mają kolegów wśród Polaków e, i którzy pochodzą, chodzili razem z Polakami, są Polakami, chodzili do tych samych szkół co ich koledzy, strzelać do tych kolegów. E, na pewno takich e, oporów nie będzie Mahmed miał Ahmed, który przyjedzie e, i dostanie tutaj pensję, mieszkanie za to, że będzie słuchał rozkazów swojego, swojego watażki i krwawo pacyfikował niepokoje Polaków. Może o to chodzi. E, oczywiście ktoś może powiedzieć, że to jakaś spiskowa teoria dziejów. Natomiast jak ja sobie przeczytałem dostępne na stronie Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji e, wytyczne w sprawie tworzenia centrów integracji cudzoziemców, To w tych wytycznych jest powiedziane to, że celem, celem jest to, żeby ci nielegalni imigranci wchodzili, byli, wchodzili w wojsko polskie i polską policję. Po to ich się ściąga, żeby tworzyli kadry wojska i policji. Po, a po co nam e, takie obcojęzyczne, obcokulturowe, niezwiązane z nami e, wojsko? No jedynym rozsądnym wytłumaczeniem jest to, e, żeby móc nim można było łatwo pacyfikować tubylców. Taką politykę kolonialną prowadzili na przykład Brytyjczycy w swoich koloniach. Tam wszystkie oddziały policyjne wojskowe były stworzone z tubylców z innej kolonii. Bo wiadomo było, że swoich trudniej jest zabić, ale cudzych już takich problemów nie ma. Więc muszą się Państwo zastanowić, z czym my właściwie mamy do czynienia. Mam nadzieję, że nie mam racji. Ja bardzo chciałbym nie mieć racji. Problem mój polega na tym, że ja od prawie pięćdziesięciu lat w kółko mam rację. I bardzo mi się to nie podoba.